Dzień dobry, moi mili. Dzisiaj zajmiemy się dodawaniem ułamków o jednakowych mianownikach. I zapiszmy sobie taki przykład. 7 trzynastych dodać 2 trzynaste. Jak dodajemy ułamki o jednakowych mianownikach? Ano, dodajemy, słuchajcie, ich liczniki, czyli muszę dodać do siebie liczniki, a mianownik przepisać bez zmian. Czyli mamy 7 dodać 2 to jest 9, 13 przepisuję bez zmian. I stąd mam 9 trzynastych. Zapiszmy sobie kolejny przykład. 9 piętnastych dodać 8 piętnastych. I znowu dodajemy liczniki do siebie. 9 dodać 8 to będzie 17. Mianownik przepisuję bez zmian. I co się teraz wydarzyło? Ano, otrzymaliśmy ułamek niewłaściwy. I jeżeli mamy wynik, który jest ułamkiem niewłaściwym, to obowiązkowo, słuchajcie, musimy wyłączyć całości z tego ułamka. Czyli ile piętnastek mieści mi się w 17? Ano, dokładnie jedna. I teraz mamy 17 odjąć 15, czyli w liczniku zostaje 2, mianownik przepisuję bez zmian. I to dopiero jest nasz wynik. 1 cała i 2 piętnaste. Ok, to teraz kolejny przykład taki, kiedy mamy do czynienia z liczbą mieszaną, na przykład 1 i 3 piąte dodać, a niech będzie 4 piąte. Co robimy? W takim przypadku dodajemy całości do całości, czyli 1 dodać nic, no to jest 1, tak? Dodajemy liczniki do siebie, 3 dodać 4, 7 piątych. I co się okazuje? Znowu otrzymaliśmy ułamek, który jest ułamkiem niewłaściwym. Więc musimy z tego ułamka niewłaściwego, słuchajcie, wyłączyć całości. 7 piątych to jest inaczej 1 cała i 2 piąte. I teraz tak naprawdę do tej jedynki musimy dodać to, co mamy tutaj na dole napisane 1 i 2 piąte. Czyli 1 cała dodać 1 i 2 piąte, czyli w sumie to będzie 2 całe i 2 piąte. I to dopiero jest tak naprawdę skończone obliczenie. I zapiszmy sobie jeszcze jeden przykład taki, gdzie dodawać będziemy do siebie dwie liczby mieszane. Zapiszmy sobie 2 i 4 siódme dodać 3 i 5 siódmych. No i co robimy? Dodajemy do siebie najpierw liczby całkowite, czyli 2 dodać 3 to jest 5, tak? Wiemy, że mianownik przepisujemy bez zmian, więc od razu mogę to zrobić. I dodaję liczniki. 4 dodać 5, no to mamy 9. I znowu sytuacja się powtarza, czyli mamy do czynienia z ułamkiem niewłaściwym.
I znowu mogę sobie wziąć w kółeczku i na dole zapisać, ile to będzie po wyłączeniu całości. W dziewiątce siódemek mieści się dokładnie 1 i 9 odjąć 7 znowu zostaje mi 2 siódme. I teraz, żeby zapisać już ostateczny wynik, do tej piątki, którą mam na czarno zapisaną, muszę dodać te 1 i 2 siódme, czyli 5 dodać 1 i 2 siódme, no to mamy 5 plus 1 to jest 6 i zostaje jeszcze te 2 siódme. I to jest dopiero dokończone dodawanie. Dziękuję i powodzenia.